Cześć wszystkim, witam Was bardzo na sobotnich mini wyzwankach. Mamy przygotowane jak zwykle 50 zł i bez większych wstępów zaczynamy, przechodzimy do konkretu. Nie mogłam się doczekać, aż znowu będę nagrywać. Tutaj mamy dwójkę, moje piękne karty. Właśnie, macie może jakieś propozycje, jakie jeszcze mogę tutaj do karty dorzucić? Ja Wam spiszę w opisie może, jakie są tutaj polecenia i może coś dorobię. Podpowiedzcie. Wróć do poprzedniego. No nie wrócę do poprzedniego. Tutaj <laughs> kwota z poprzedniego wyzwania, dzięki. Włóż 2 złote. Ok, czyli tutaj do dwójki idą po prostu 2 złote i dzisiaj piszę na czarno. Może być na czarno. Dobra. I następne. Piątka to będzie 1, 6. Kulnij dwa razy. 2 i 3. 2 i 3 to będzie 5 złotych. Jeszcze raz. Jedyneczka. Tutaj też kulam kostką. Tu nic nie kładziesz. Ok. <laughs> Kostka uciekła. Znowu piątka. Tu nic nie kładziesz. Szóstka. Kulnij dwa razy. Ok, tutaj 3 i 4, czyli 7 złotych do Mimi. Ładnie zaczynasz, Mimi. Dobra. Szóstka. Podwój kwotę. 4. No nie, no 4 i 4, czyli 8. To dam tak. Dyszkę, dwójeczkę zabieram. Do kogo teraz? Do trójki. Włóż 2 złote. Dobra, mogę tutaj włożyć 2 złote, nie ma sprawy. Piątka. Dodaj kwotę z poprzedniego wyzwania, czyli tutaj kulam sobie tym i dodaję jeszcze 2. 6 plus 2. No dobra. 8. <laughs> No i ding, ding, ding. 8. No proszę, jak tutaj Monia się rozbrykała. I ile tutaj będzie? O, do różowego bindera. Fajnie, coś dzisiaj przełożymy do różowego i tutaj mamy 20, 38. Zgadza się? 12, 20, 38. Dobra. No to w takim razie Dajemy tutaj następne od Mimi. Ty pójdziesz tam i tutaj kładę dzisiaj monety, które trafią do misia. Dobra. Jedynka nic nie dostała. Ej, a tutaj dwójkę, a nie położyłam. Czy miałam? Nie, no 2 złote miało być. Dobra. Piątka. Wlałam? Jeszcze raz. Czwórka. Wróć do poprzedniego, czyli tutaj. Monia, ale złotówka tylko. Dobra. I kulam znowu. Szóstka. Podwój kwotę i tutaj 1, 4. No i 2 razy 3 to będzie 6 złotych. No, Mimi też dzisiaj wymiata po prostu. Piątka. Tutaj damy 1, 4. A niech będzie 4. A i moje karty. Zapomniałabym o kartach. Przetasuję sobie. No i tak, do piątki. Tu nic nie kładziesz, no okej. Czwórka. Czyli tutaj podwój kwotę, czyli 2 razy po 2. 2 i 2. Proszę bardzo. Czwórka. Kulnij 2 razy. No nie, kulać nie będę. 2 i 2. I zostało mi 3 złote. Do dwójki. No i kosteczka czwórka. 4. No niestety 3 damy, bo tyle mi zostało. I tutaj jednorożce zbierają na moje personalne. Ciach. Gotowe. Tutaj Monia ma już tylko złotówkę, bo zaczyna zbierać od nowa. Mimi dzisiaj wyhaczyła 21 zł. I to będzie kasa na prezenty. Okej, fajnie. Fajnie, fajnie, przyda się. Tutaj do Harry'ego poszło 2 złote. Harry'emu wymyślimy dopiero przeznaczenie. No i do Ewy 8 złotych.
Tak. A, liska trzeba schować, który biedny nic dzisiaj nie dostał. A chciałabym, żeby dostawał, bo zbiera na auto. Dobra, no to tutaj skoro do różowego, to do różowego. I pierwsze mamy to górskie wyzwanko. I co? Ile dzisiaj? 25 może? A dajemy 25. Wyschnij sobie. Zbiera, zbiera. To dobrze, będzie na jakieś przyjemności, bo właśnie cały różowy jest na jakieś tam moje przyjemności przeznaczone. Ile tutaj mi zostało? 13 złotych. I teraz tak. Tutaj zagramy, czy... Dawno nie drapałam nic. Dobra. Tutaj. Uwielbiam tą zdrapkę. Nie zjedz mnie. Tradycyjnie prośba do zdrapki. Okej. Tutaj już mamy. No, dobra. Jesteś bezcenna. 8. No jak żeby inaczej. Każda z nas jest bezcenna, prawda dziewczyny? Piękne słowa. O, jakie uwielbiam. W ogóle piękne są te zdrapki. 8 i 10. O, widzę, że tutaj będę mogła sobie poprzekładać te drobne w przyszłości, czyli super. I czy 3 złote gdzieś znajdę? Nie, nie znajdę tutaj nigdzie 3 złotych. To na razie odkładamy i szukamy piątków w piątki. Mam 5 dyszek. Czy będzie wydać? No niestety nie dziś. Piątka. A czy tu będzie rozmienić? Nie. No i straciłam pionek tu. A magnesik od niego?
Tu. Na czym to ja ostatnio stałam? Dyszkę jakąś miałam. Dyszkę. Aha, aha, dobra, wiem. To była loteria. Dobra. Tu nie będzie, może tutaj rozmienimy. Pokaż, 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 pokaż. Mamy. Tak. Dobrze, super. No to wracamy do tego piątku i... Nie ma to jak Kaśka zamknąć zamiast otworzyć. Tak, 5 wyciągam, dyszkę daję. Skreśliłam 20, tak. No i pięknie. Zaraz, a gdzie ja mam pustą? Powinnam mieć pustą kopertę do czego? Gdzieś miałam pustą, jest pusta. No przecież, że do mojego wyzwania na niejedzenie słodyczy. No i tutaj sobie szybko zakoloruję wszystkie 6 dni. Byłam dzielna, więc należy się 20 zł. Przy okazji chciałabym tutaj wrócić do ostatniej zagadki muzycznej i z tego, co widziałam, padła jedna poprawna odpowiedź. Myślicie, która? Chodziło o Anię Karwan i tą piosenkę o radiu. Także złotówka. Sypie się. Złotóweczka idzie nie tu. Złotóweczka idzie tu. O, i będzie już 20 zł. Też będzie gdzie wymienić. I jest to dzisiaj 21.06 plus 1 zł to jest 20. I teraz wyświetlę Wam nową zagadkę. Myślę, że to no tak, początek lat 2000 jest piosenka. Niedawno jak jechałam autem, ta piosenka rozbrzmiała mi w słuchawkach i po prostu już mnie nie chciała opuścić. Okej, i może sobie jeszcze coś zagramy. Dobra.
Mamy 22 zł. Gdzie jest kostka? Jest kostka. I 3 pola. Raz, dwa, trzy. Odłóż 7. To co, ryzykujemy jeszcze? I 1. O, 29. A mamy 22. To co? 7 zł na kartę kredytową, tak? 7 złotych. Jak będę miała jakieś drobne, to się przerzuci. Plus 29. Ej, a ja ostatnio nie grałam? Chyba nie. Chyba jednak odpuściłam, co? 100. 50. Nie wiem. No powiem Wam, że nawet mi się teraz nie zgadza. Coś tutaj będę musiała posprawdzać. Plus 20. O, ostatnio też było 29. 169. O, mój piesek się odzywa. I dzisiaj mamy 21.06. Ok. Komisyjne dokarmienie miśka. I ja się, misiaki, z Wami żegnam. Życzę Wam dużo przyjemności. Odpoczywajcie sobie jeszcze jutro, bawcie się świetnie. I widzimy się pewnie w środę. Pa, pa!